8 stycznia w Domu Kultury Sokół w Trzebini licznie przybyłej publiczności zaprezentowano filmy w ramach Wieczoru Etiud Studenckich katowickiej filmówki. W czasie seansów filmowych zaprezentowano m.in. filmy trzebinianina Tomasza Jurkiewicza, absolwenta Wydziału Radia i Telewizji Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Organizatorem wieczoru filmowego był MGOKSIR Trzebinia. W sobotę, 9 stycznia, w Wiejskim Domu Kultury w Psarach miał miejsce koncert noworoczny. W programie imprezy znalazły się kolędy w wykonaniu kół gospodyń wiejskich z gminy Trzebinia, zespołu folklorystycznego Trzebinianie i zespołu smyczkowego Sępice. Organizatorem imprezy byli sołtys Psar Anatol Okoczuk oraz Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Trzebini. W niedzielę 10 stycznia już po raz 17 w Trzebini, a 18 w Polsce i na całym świecie zagrała Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. W tym dniu na terenie trzebińskich osiedli, sołectw oraz kościołów pojawili się wolontariusze. O godzinie 13 w hali sportowej na Zbyszku został rozegrany turniej tenisa stołowego zorganizowany przez klub sportowy PKS Opokan. O godzinie 16 w Domu Kultury Sokół odbył się występ w wykonaniu laureatów Festiwalu Artystycznego Młodzieży. Zebrane podczas tegorocznego finału datki w kwocie 27 786 zł zostaną przeznaczone na wsparcie lecznictwa w zakresie onkologii dziecięcej. Szanowni Państwo, już od stycznia tego roku na antenie telewizji Trzebinia TVT1 możecie Państwo oglądać poszczególne odcinki programów dotyczących 10 sołectw gminy Trzebinia realizowanych w roku 2009 oraz 2010 pod tytułem Gmina Trzebinia na przełomie dekady. Zapraszamy!
22 stycznia, w piątek, w Dworze Zieleniewskich ze swym recitalem wystąpiła młoda, utalentowana mieszkanka Trzebini Aleksandra Dąbek. Przypominamy, że Ola jest stypendystką burmistrza Trzebini Adama Adamczyka, a w maju 2009 roku zajęła pierwsze miejsce w 17. Międzynarodowym Konkursie Pianistycznym Fryderyka Chopina dla dzieci i młodzieży w Szafarni. Z okazji Dnia Babci i Dziadka 23 stycznia na deskach sceny Rozmaitości Sokolnia licznie zgromadzona publiczność miała okazję zobaczyć arcyzabawną farsę Johna Chapmana i Jeremiego Lloyda pod tytułem Biznes. Organizatorem spektaklu był Trzebiński Impresariat Artystyczny Sokół. 29 stycznia w Dworze Zieleniewskich w Trzebini miała miejsce sesja zwyczajna Rady Miasta Trzebini. Wśród tematów sesji znalazły się m.in. rozpatrzenie projektów uchwał w sprawach zmian w uchwale budżetowej gminy Trzebinia na rok 2010, ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Trzebinia, zaciągnięcie kredytu na rok 2010.